Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku dotyczącym technik zapamiętywania będziemy zapamiętywać niektóre fakty z biologii. Moja córka przygotowująca się do matury z biologii niedawno poprosiła mnie, aby jej pomóc znaleźć sposób zapamiętywania najważniejszych faktów dotyczących bezkręgowców. No i powiemy sobie o tym, jak, jak, jak to właśnie zrobić. Nie będzie to być może taki wykład, wykład systematyczny dotyczący biologii, ale tego właśnie, jak, w jaki sposób pomagać, pomagać sobie zapamiętując najważniejsze, najważniejsze fakty. Więc to będą tylko wybrane fakty, więc tych, którzy, którzy są biologami, bardzo tutaj jakby z góry przepraszam, że, że będą to tylko naprawdę najważniejsze, najważniejsze informacje, akurat te, które były, były trudne do zapamiętywania, zapamiętania dla mojej, dla mojej córki. No i zaczniemy od parzydełkowców. Pominiemy gąbki, bo one są takie bardzo, bardzo proste i tutaj będą dwa fakty do zapamiętania. Po pierwsze, chcemy skojarzyć parzydełkowce z tym, że mają rozproszony, czyli dyfuzyjny układ nerwowy. No i oczywiście do, do zapamiętania najlepiej posłuży nam tutaj pokrzywa jako takie parzydełko. No i wyobraźmy sobie, że ona na całej powierzchni, czyli ma takie rozproszone to parzenie i w związku z tym do zapamiętania to jest, to jest to, że ma właśnie układ rozproszony. Drugi fakt, który warto zapamiętać, to to, że ma podwójne trawienie i można sobie wyobrazić krowę, która zjadła trawę, może też trochę, trochę pokrzyw, a jak wiemy, krowa ma właśnie taki żołądek wydłużone jelito, podwójne trawienie i w związku z tym parzydełkowce mogą się to, z tym nam właśnie kojarzyć. No to tyle, jeżeli chodzi o parzydełkowce. Kolejnym, kolejną grupą bezkręgowców są płazińce. Przedstawicielem płazińców jest tasiemiec. On oczywiście może nam się skojarzyć z taśmą, z taśmą malarską, taką bardzo, bardzo płaską. I to, co charakterystyczne u płazińców, to to, że mają takie dwa zwoje nerwowe, dwa zwoje nerwowe, do których dalej już tam odchodzą, odchodzą sobie nerwy i mają jedno, jedno jelito, taki bardzo, bardzo taki uproszczony układ wydalniczy nazwany protonefrydialnym, czyli tak kojarzyć nam się może z prototypem i z tego jelita pojedynczego odchodzą, odchodzą tam takie odgałęzienia. Właśnie tutaj taki właśnie bardzo, bardzo uproszczony, jeszcze niedoskonały układ wydalniczy. Kolejna grupa bezkręgowców to nicienie. I oczywiście one powinny nam się kojarzyć z nicią. Z takiej nici można zrobić sobie szal, który, który można zawiązać koło wokół, wokół szyi i powinien się nam wtedy skojarzyć z początkiem takiego układu nerwowego, którym jest obrączka okołogardzielowa u nicieni. I to, co jeszcze charakterystyczne, to również, że mają drożny układ pokarmowy kończący się odbytem, a wiadomo, że od biedy można również ten szalik użyć w wiadomym celu.
Teraz powiemy sobie, jak zapamiętać pierścienice. Pierścienice, które przedstawicielem są jest między innymi tutaj widoczna dżownica, tak? No i pierścienice powinny nam się kojarzyć oczywiście z jakimś pierścieniem i z tym, że mają zamknięty układ krwionośny, taki zamknięty jak tutaj w tym, w tym właśnie, w tej właśnie oponie. I to, co charakterystyczne dla pierścienic, to, że mają, mają również taki, taki dosyć charakterystyczny układ, układ nerwowy w postaci układu drabinkowego i żeby wyjść z tego pierścienia, trzeba na tą drabinkę, drabinkę się, się po prostu, po prostu wspiąć i, i to nam tutaj pomoże. I jeżeli chodzi o układ wydalniczy, to mają już metanefrydialny, czyli meta, czyli taki dokończony, tak jakby ktoś biegał różne okrążenia, takie segmenty, segmenty po prostu biegu i na końcu dobiegnie do mety, czyli to już jest wszystko skończone, wszystko się odbyło, czyli metanefrydialny układ wydalniczy i drabinkowy układ nerwowy. Chyba najpopularniejszym przedstawicielem mięczaków jest pokazany tutaj ślimak. Jeżeli chodzi o mięczaki, to dwa fakty do zapamiętania. Pierwszy to to, że mają otwarty układ krążenia oraz że jako pierwsze mają nerkę w układzie wydalniczym. No i teraz wyobraźmy sobie, że chcemy ugotować nerkę na miękko w garnku i w tym celu sprawdzamy, czyli otwieramy, otwieramy garnek i sprawdzamy, czy ta nerka już jest, już jest miękka. Jeżeli jest miękka, to, no to wszystko już jest, jest, jest gotowe i, i w ten sposób możemy sobie zapamiętać, że mięczaki mają otwarty układ krążenia oraz w układzie wydalniczym mają nerki. Teraz powiemy sobie o stawonogach, których przedstawicielem na przykład są pająki. No i wyobraźmy sobie, że gdzieś znajduje się staw, tak jak stawonogi. W centrum, w centrum tutaj gdzieś wsi znajduje się staw, do którego woda jest doprowadzana przez serce, ponieważ mamy już tutaj w układzie krążenia już jest serce, doprowadzana jest woda. I żeby z tego stawu się wydostać, gdyby ktoś tam się znalazł, no to są na dwa sposoby. Albo poprzez drabinkę, czyli drabinkowy układ, u, u, układ nerwowy, albo trzeba otworzyć tutaj, otworzyć, po prostu wypuścić tą wodę. W związku z tym ma się nam to skojarzyć z otwartym układem krążenia, czyli ta, ta woda, która, która będzie w tej chwili symbolizować nam krew. Krew może być spuszczona poprzez otwarcie tego, tego właśnie stawu. No to takie skojarzenie.
No i ostatnia grupa do zapamiętania to będą szkarłupnie i przedstawiciele to między innymi rozgwiazdy, jeżowce. No i teraz sobie taką rozgwiazdę, bo jak wybaczcie, ale nie mogę nigdzie znaleźć rozgwiazdy tutaj na miejscu w Polsce, więc wyobraźmy sobie taką rozgwiazdę, która, no, która właśnie ma taki kształt gwiazdy i to, co jest charakterystyczne, to, że szkarłupnie właściwie wszystko mają takie słabe, takie słabe, rozproszone, rozwodnione i możemy to tak skojarzyć, że jak w poprzednich, poprzednich tutaj grupach było tak, że już się zaczynał robić scentralizowany układ, układ nerwowy, no to tutaj, jeżeli ten, z tego centrum zaczniemy to wszystko polewać, to się tak rozpływa, rozpływa na boki i, no i możemy to właśnie taki wodny układ y, z, z tym właśnie skojarzyć, że ma układ roz, rozproszony. Jeżeli chodzi o układ krążenia szkarłupni, to mają one układ wodny, czyli nóżki ambulakralne. No i właśnie można je skojarzyć z tą taką lejącą się wodą, która, która po prostu sobie krąży, to wszystko rozmywa, czyli do zapamiętania rozproszony, rozproszony układ nerwowy oraz wodny układ krążenia. No i na koniec takie przypomnienie najważniejszych rzeczy, które żeśmy do tej pory kojarzyli. Parzydełkowce, czyli koralowce, meduzy, polipy, mają układ rozproszony, układ nerwowy, czyli dyfuzyjny. Dyfuzyjny, jak pamiętamy, z tą parzydełkiem, czyli z pokrzywą, która wszędzie parzy dookoła, oraz podwójne trawienie. Mamy do zapamiętania krowę, która z podwójnym żołądku trawi to dwa razy. Dalej mamy płazińce, czyli między innymi tasiemce, które mają dwa zwoje nerwowe, czyli taki początek centrum, centrum dowodzenia już się zaczyna, mają jelito, tak, i układ wydalniczy protonefrydialny. Kolejny, kolejna rodzina to nicienie, czyli między innymi glista ludzka, owsik i mamy tutaj okołogardzielowy układ, układ nerwowy, który kojarzyliśmy z szalikiem, który był owinięty wokół, wokół właśnie szyi oraz, oraz jak pamiętamy, taki otwarty układ pokarmowy kończący się odbytem. Kolejne to pierścienice, czyli między innymi dżownica, dżownica, pijawka, czyli mają już wyspecjalizowany układ pokarmowy, zamknięty układ krwionośny, drabinkowy, drabinkowy układ nerwowy. Jak pamiętamy, tam próbowaliśmy wyjść po drabinie z tej obręczy, czy, czy z koła, czy z opony oraz, oraz to, co jest jeszcze dla nas, dla nas ważne, możemy też wyjść po drabince, czyli drabinkowy układ nerwowy. Kolejne to są mięczaki, między innymi ślimak, otwarty układ krążenia, tak jak otwarty był, otwarty był garnek, żeby ugotować i sprawdzić, czy już nasza nerka jest miękka. Dalej mamy stawonogi, między innymi pająki, konik polny, skorpion, które mają otwarty układ krążenia i serce, które doprowadzało nam wodę do, do stawu i mogliśmy też się wydostać albo po drabince, albo otwierając staw. I ostatni przedstawiciele to Rozgwiazdy, czyli szkarłupnie. Wszystko mają słabe, taki ogólnie wodny układ krążenia, czyli ambulakralny, takie nóżki ambulakralne, nie mają układu wydalniczego i nie mają też centralnego układu nerwowego, czyli wszystko jest rozproszone. No to tyle na dzisiaj.